Dzień dobry, cześć i czołem, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Paweł, dzisiaj ze mną jest Teo.
No siemanko.
I dzisiaj robimy dzikie stunty. Teo, wsiadaj!
Jej! Foch. Kobietę prądem? Serio?
Przepraszam, ale musiałem to zrobić. Nie, nie wiem, czy wiedziałeś o tym, że ten, to auto po prostu razi prądem.
A skąd mogłam wiedzieć? Już w nim siedziałam i dobrze mi było, a teraz mnie prądem kopie.
Widzisz?
Co ci, pobrudziłam tapicerkę czy jak?
Już, już, możesz wsiadać. Nie, po prostu jak jest, jak jest pojazd zablokowany, to zwykle jest tak, że jest po prostu moż-, bez możliwości w-, wsiądnięcia.
No, dzięki.
Ale przy tym aucie automatycznie razi prądem i to jest, y, zabawne. <clears throat> Tak.
No jak dla kogo, dobra?
<laughs> Co jak dla kogo? No ja tam się śmiałem na przykład.
<laughs>
Nie, pewnie wszyscy się śmialiśmy. No.
Ojejciu.
No, dobra, czekaj. Musimy znaleźć jakieś miejsce, bo dzisiaj robimy dzikie stunty przy użyciu samochodziku. Jako że, jako że Teo nie ma takiego samochodziku,
No. To będę robić za maskotkę. <laughs>
to będzie, y, będzie dzisiaj ze mną, y, tutaj, y, operatorem. Y, czekaj, czym będziesz, będziesz pilotem, o.
Pilotem.
Tak.
Boże, ostry, ostry w prawo. Nie, to prosty w prawo.
Aha.
Ostry, nie, prosty w lewo. Ja nie wiem, nie znam się na tym. <laughs>
I co? W prawo, lewo? Dobrze.
W prawo.
Już jadę. Nie, muszę najpierw znaleźć budynek taki w miarę niski, na który będziemy mogli, e, poskakać, wiesz.
Mhm.
Bo chcę poskakać troszeczkę.
No, jump, jump.
O, o, oczywiście.
Tu po lewej nie da rady?
Tu po lewej?
<laughs> Po lewej mówię, tu o właśnie, na ten żółty z marihuaniną w oknie.
Jezus Maria, tam nic takich rzeczy nie ma. To jest G T A.
Nie, to zielarski był.
Zielarski właśnie.
O tu, no.
Nie.
<laughs> Ej, szybę popsułeś.
I jedno światełko chciałem jeszcze zaznaczyć.
O Boże.
Czekaj, musimy znaleźć coś niższego. Jedź pan, typie.
Może to tu przed nami.
O.
Pięknie.
O, widzisz, udało się. Kurczę, ale tutaj jest normalnie nabrudzone. Ileż tyle rzeczy tu jest, patrz. To straszne.
Dasz radę.
Dobrze. <clears throat> Ja oczywiście, że damy radę. A kto postawił takie coś tutaj?
<laughs>
<laughs> Co za pilot normalnie powiedział, że tam...
Ej, zaraz mi...
O rany.
<laughs>
<clears throat> Czekaj chwilę.
Chyba mamy coraz lepszą wentylację w, samo- w samochodzie.
<laughs> Próżni pojazd. Czekaj, nie, to nie ten guzik.
Śmiesznie, śmiesznie to ten pisze, bo tam pisze opróżnij pojazd, mam taką opcję.
<laughs>
Jak pojazd się może opróżnić? Ciekawe. E, nieważne.
Może masz katapultę na miejscu pasażera po prostu.
Ej, to jest dobre, może jest katapulta.
Nie opróżniaj pojazdu, boję się.
Bo... Ciekaw jestem, czy po prostu, wiesz, normalnie ten, wyjdziesz z auta, czy, czy cię wystrzeli.
<laughs>
To byłoby dobre, ciekawe.
No nie?
Trzeba by to sprawdzić za jakiś czas.
Pod koniec odcinka mnie wydelegujesz.
Pod koniec odcinka... Tak, oczywiście. Widzisz? Pięknie.
Boże, jak ty umiesz pięknie skakać.
To się nazywa właśnie dzikie stunty po budynkach. Tak się ucieka przed policją. Nie ten guzik, pomyliłem guziki, nie ten. <clears throat>
Chyba się zwiesiłeś.
Nie, nic się nie stało.
Za wysokie progi jak na twoje nogi, mój drogi.
Co? O nie, to był pocisk.
<laughs>
Widzisz? Jak elegancko. Z, z najmniejszego do największego.
Ślicznie.
<clears throat> Tylko brakuje już teraz tych większych. Coś chyba widzę. <clears throat>
No tam za daleko chyba na wprost.
Myślisz, że nie dolecę?
Myślę, że nie dolecisz.
Myślę, że też masz, możesz mieć rację, bo to jest wyżej.
<laughs>
<clears throat> Biorąc pod kąt, biorąc też kąt opadania.
Boże, ja nie wiedziałam, że samochodem da się latać. Lepsze jak amfibia.
Oczywiście, że się da. Oczywiście, że się da. To są prawdziwe samo, samocho-, samoloty, chciałem powiedzieć. Samochodo samoloty.
No, no.
Musimy chyba znaleźć coś innego teraz, bo tutaj widzę, że <clears throat> będzie problem. O, widzisz jaka fruwajka?
<laughs>
Elegancko. A w razie czego możemy też skusić się na pościg policyjny. Czekaj, musimy znaleźć tylko pana policjanta jakiegoś. I będziemy uciekać po dachach. To jest dobry pomysł. Więc mamy już miejscówki.
No, można. Mhm.
To musimy znaleźć pana policjanta, który będzie chciał nas ścigać. Um,
Ja ci tu mogę zaraz coś załatwić.
Poczek.
<laughs> No właśnie.
Rany, to tak słabo to strzela. To jest do przebijania opon chyba, <laughs> wiesz, powiem ci szczerze.
<laughs>
Myślałem, że tam można coś wysadzić porządnie. O, policja ściga.
O. Ale coś słabo.
Czekaj, musimy tylko znaleźć... No jedna gwiazdka, wiem, trzeba sobie pomóc jakoś za chwilę. Tylko na razie żadnego... No nie, że jest, jak ona się drze, tam słyszałaś?
Już nie ściga. Nie, nie słyszałam. Mam dźwięki strasznie wyciszone.
Gdzie jest pan policjant? O, tam jedzie. Ale gangus z ciebie normalnie strzelasz na lewo i prawo.
No, a jak? Samym zwykłym pistolecikiem, co ty sobie myślisz?
Kurczę. O, patrz co tam jedzie.
Jedzie. Jechało.
To był pan policjant. Teraz będziemy mieli trzy gwiazdki, widzisz? Dzięki mnie.
Ślicznie, jestem z ciebie dumna.
Nie ma, nie ma za co.
<laughs> Tak.
Jesteś ze mnie dumna? Ja wiesz, że jestem kotkiem, nie?
No jesteś kotkiem, podrapię cię za uszkiem, chcesz?
To też... A!
<laughs>
<laughs> A dostanę jakiś przysmak? Co? A czemu się śmiejesz?
Nie.
Jezus, no a kotek ci miał, że chce przysmak, to to nie, to jasne, że tak, nie dam ci.
Mógłbyś dostać rybkę. Mówię, chcesz rybkę?
Wszystkie rybki ma...
No właśnie.
Rozumiem.
O Boże. To jest niegrzeczny odcinek.
A, śmigłowiec strąciliśmy właśnie, widziałeś jak ładnie? Nawet nie, nawet nie zwróciłeś, nawet nie zwróciłeś uwagi, myślałaś o rybcach, rybkach.
Nie, nie zauważyłam. Mm. Chyba ty.
Co? <laughs> Chyba ty. Jaki pocisk normalny. Bez jaj, no ja tu tak grzecznie, a ty chyba ty.
<laughs>
No nie no. Mam jeszcze rakietki, mam jeszcze rakietki. Tam śmigłowiec za nami jedzie.
Coś strzela do ciebie w ogóle. Okej.
To jest dzika ucieczka. <clears throat> Możesz użyć swojej spluwy jak masz.
Jej. No mam, ale mam tylko taką zwykłą, wiesz. Tak, to było, to był mój wybuch jak coś. Nic nie widzieliście.
Oczywiście. To ty strzeliłaś.
No. Pewnie. Z palców chyba. <laughs> A! Moje pociski nawet nie docierają do nich.
To straszne. Czekaj, mamy problem.
<laughs> Troszkę.
Troszkę. <clears throat> Czekaj, musimy się tam wrócić chyba, wiesz, bo powiem ci szczerze, tam można było wskoczyć na budynek. Dlaczego tego ja nie zrobiłem?
Dasz radę. Ślicznie.
Elegancio, widziałaś? Nikt się tego nie spodziewał.
No, i z, jakim, z jaką gracją.
A ty typie jeden, zostaw mnie. <clears throat> Ostatnio tu na motocyklach skakaliśmy, pamiętasz? O kurde. Powiedz, jak będziesz umierać. W razie czego na, jak przytrzymasz X-a, to możesz się pochylić.
E, źle to wygląda, wiesz? <laughs>
<laughs> Nie rozumiem. Nie rozumiem, o co ci chodzi.
Tak.
O, pan policjant wstawał.
O, to niech poleży jeszcze.
O, ledwie, ledwie wstawał.
Ma, ma przerwę.
Musimy się urwać od tej policji. Ja muszę, ja muszę, a zaraz wyprowadzę, zobaczysz.
O tu, tu byliśmy, no byliśmy. Ja nie wiem, czy ty nas wyprowadzisz, jak nas helikopter goni.
Orzesz, kurde.
Została mi jedna trzecia życia. To się pochylę.
<laughs> Poczekaj, mam problem, żeby wyjechać.
<laughs> Au.
Aha. Już prawie.
Prawie. Czekaj, ty kurde, jedź ty!
Jest! O, prawie. No, dajesz.
Chwila, chwila. Jest problem, ale zaraz go tam... Y, czekaj, o ty jedź, no czemu nie chcesz jechać? O dobrze, patrz, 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 jest, ładnie. Ach.
Ślicznie.
Dobrze, teraz tylko teraz trochę na wstecznym. Trochę w boku.
Pięknie.
Widzisz? Na, nas, nas tu nie znajdą.
No.
O kurczę. Te drzwi chyba... O, dobra, drzwi się zamknęły na szczęście.
<laughs>
Okej. Jest dobrze, widzisz?
Mhm.
Przeżyjemy to. To będzie nasz.
Chyba.
To jest nasze.
Ja nie bardzo. Została mi kreska życia.
No to weź sobie zjedz coś.
Ale...
Masz coś do jedzenia, żeby sobie zjeść?
Ja nie wiem. A jak ja mam zjeść? Ja nie umiem w jedzenie.
Kliknij, kliknij M, kliknij M, kliknij M.
No.
Później kliknij ekwipunek.
Mam, no.
Przekąski. Byle nie papierosy.
Piwo może być?
Nie, też zabija. Znaczy nie, piwo nie zabija.
No coś tam zjadłam. Dobra, mam pełne życie.
Dobra.
Ale już więcej nie mam jedzonka.
To dobrze.
Musisz mnie zabrać na kolację potem.
Dobrze, wezmę cię na kolację. Oczywiście.
<laughs> Oczywiście.
Oczywiście. Czemu by nie? E, uno momento.
To ja się pochylę.
Się pochyl, no.
<laughs> O, to lecisz, to lecisz.
Pewnie, że dolecę. Oczywiście, że tak. To są dzikie stunty. Bzi, bzi, bzi.
Ej, jak to są dopiero cztery gwiazdki, to co oni przy pięciu wy- wyciągają?
Cofnij to. Co? Coś ci wyciągnął. <laughs> Nie wiem, co wyciągnął. Nie wiem, co ci... Co? Nie rozumiem.
Przy, pie- przy pięciu gwiazdkach, skoro tutaj wiesz, przy czterech są helikoptery, to co jest przy pięciu?
Mhm. E, nie wiem. Aha, te opancerzone są jeszcze pojazdy takie.
No ale teraz też były.
Nie, nie, takich nie było jeszcze.
Aha.
Już później blokady są takie opancerzone, że po prostu ciężko je przebić nawet naj, najmocniejszym samochodem. Ha. Dobra. Jakoś nam idzie.
Mhm.
Przelecimy jeszcze, czekaj. A ty kurde. Puść mnie.
Jo, jakie widoki.
Widzisz? Proszę bardzo.
No widzę.
Ej, bo mi strzelają na klatę, nie? Też. Nie chcę nic mówić.
No to nie mów, nie mów, jedź dalej.
Tam nie dolecę, już widzę. A ty kurde, stój! O nie. Chyba to nie, nie doskoczymy już.
No chyba nie bardzo.
No, może być problem. Ja już rakiet nie mam, mogę ci powiedzieć.
To nie wiem.
To nie brzmi najlepiej. E, będziemy musieli w takim razie się ewakuować, jak Batman.
Dajesz.
Pam, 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 pam. Nie, czekaj, jakoś inaczej to było. Gotham cię wzywa. Pyk. Proszę bardzo.
Ślicznie.
E, hmm.
Nie wiem, czy im to zrobiło jakąś różnicę, no ale...
No nie, bo śmigłowiec to lata wszędzie, nie?
No.
Kurde, nie przemyślałem tego. E, czekaj, bo teraz nie wiem Kaj. A tam może.
Nie ma jakichś tych, no, w podziemiach jakichś garaży czy coś takiego? Żeby tam poszaleć?
W podziemiach garaży jakiś tam, coś tam?
No.
Spokojnie, wylądowałem.
Widzę.
Kucnij! O, kurde. Wiesz, auto nam się dymi na czarno, więc ja podejrzewam, że za niedługo będę musiał wysiąść z niego. Jeszcze nie teraz, spokojnie. Ale ja widzę potencjał. Wiesz dlaczego? Bo tam pojedziemy z powrotem, bo tam widziałem śmigłowiec policyjny na dachu.
No.
I to byłoby, byłoby epickie im zabrać ten śmigłowiec.
Uuu. No, to fakt.
I zaraz to zrobimy. Widzisz ten śmigłowiec tam u góry? Się nawet nie, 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 nie czują tego, że coś zaraz się stanie.
No, widzę.
O szlak.
O Jezus.
O! Dobra. Wysiadaj szybko, bo to zaraz wybuchnie. Ach. Lecimy śmigłowcem policyjnym.
Pięknie. Czym się tu strzela?
Może nas zgubią.
A on nie ma tego. Ja bym chciała postrzelać. O, ma.
Ej, ale mamy reflektor. No nie, to nie jest reflektor. Policyjny śmigłowiec ukradziony. Jest! To ja spróbuję jakoś tak zrobić epicko tutaj gdzieś coś. Może ich zgubimy.
Ja mam snajperkę tylko. <laughs>
Snajperkę? To słabo trochę.
No, nawet dwie.
Dwie snajperki? Na dwie, na dwie snajperki będziesz strzelać?
No.
Nieźle.
<laughs> Z dwururki, a jak?
Podwójne rurki? Dobrze.
<laughs>
Próbuję jakoś im uciec. Nie wiem, czy się uda. Bo się trzymają jak ogona.
Nie mogę strzelić do tyłu, nie? Bo tak bym może...
Na razie jakoś lecimy. Pomiędzy mostami dzikie stunty na tym, śmigłowcem policyjnym. <clears throat> Coraz niższe mosty. To nie jest dobrze.
Że się nie da strzelić w tym.
No tutaj to już chyba nie za bardzo. O rany, ale się przyczepili normalnie. Weź coś zrób, czemu nic nie robisz?
No nie mogę! O.
<laughs> Zrób im coś. Strzel, zrób im krzywdę. Tak jest. Bardzo ładnie.
Ja, ślicznie. Ja ze swoim celem.
Nie, no musimy się ewakuować. Ja już śmigłowcem policyjnym nas ewakuuję. Jesteś jedynym świadkiem. Ale zostawię cię przy życiu.
Myślałam, że w związku z tym zginiesz. Nie możesz opróżnić pojazdu.
Nie, no dobra. <laughs> Nie, nie będę opróżniał nic. W żadnym wypadku. Ale już cztery gwiazdki gubimy, nie chcę, nie chcę nic mówić, ale naprawdę udało nam się chyba.
Tylko za chwilę zmienimy sobie pojazd, myślę. O, D J M do mnie dzwoni, nie wiem czemu, nie lubię go. Cały, cały czas do mnie dzwoni, co chwilę do mnie dzwoni normalnie.
Widocznie ma jakiś interes. Hehehe.
Chyba mały. <laughs>
<laughs> Możliwe. Dlatego jest taki nachalny.
No, strasznie nachalny jest. O, patrz, jakie ś-, śmigiełko.
A tym też się da latać?
Wysiadłem, uważaj na śmigła, bo się kręcą.
Tym się też da latać? Nie chcę.
Oczywiście, że tak, wsiadaj.
Ej, serio?
Oczywiście, że tak.
Ale czad.
Nie wiem, kto pilotuje w sumie, bo wsiedliśmy jednocześnie. O, ja pilotuję, dobra.
Ty.
Pochyl się X-em, pochyl się X-em. Leć, leć, leć. Kurde.
Wow.
Aaaa!
Samolot.
Uciekniemy, damy rajdę.
<laughs>
Schowam podwozie i lecimy.
Chodź w Bieszczady teraz dajesz.
W Bieszczady chcesz lecieć?
No.
No dobrze. Polecimy wersją krajoznawczą.
O, pięknie.
Miastoznawczą, miasto, miastoznawczą, przepraszam.
<laughs>
Więc troszkę ni-, obniżymy pułap. Także w razie czego o coś zahaczysz. Sympatycznie będzie, co nie? No, oczywiście.
No, ja bym propo- ja bym chciała tam między tymi wieżowcami przelecieć, wiesz, tam z prawej.
Jak między wieżowcami? O czym ty mówisz?
No z prawej tam, o, między tymi budynkami byś mi tam zrobił jakiś taki dziki slalom.
Między tymi bu-, ale to jest mało skrętne, wiesz o tym?
A to nie mój problem.
Nie mój problem, wiesz ty co? No nie, no dobra. Nie no, nie wiem czy nie wybuchniemy. Wiesz, w Stanach to już próbowali, nie wyszło.
Nie, tam. <laughs>
Nie, dobra, nie żartujmy, to poważny temat przecież. Dobra, okej.
Bardzo.
<clears throat> Okay. To ja spróbuję zrobić tak, żeby było dobrze.
No. Rób dobrze.
Okej, okej.
Ślicznie. I teraz w lewo. Pięknie. Ach, te widoki.
Pięknie, nie?
Widzisz, jak ci super wyszło.
Elegancko. <laughs> A to nagle łup, łup skrzydeł nie ma.
<laughs>
Widzisz? Oj, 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 oj.
Że niby tak? <laughs>
<laughs> Dobra, już na szczęście. Dobrze, że to nie jest, szkoda, to nie jest odrzutowe, na odrzutowym byłoby łatwiej, powiem ci szczerze.
No na pewno.
Bo odrzutowe mają lepszy ciąg. Naprawdę.
No wierzę.
Bo mają odrzut. A ten nie ma odrzutu, ten ma taki, wiesz, ten zaciąga powietrze przez śmigiełka. To strasznie powoli tak leci. Znaczy nie no, w sumie no nie, nie no, zbyt powoli to nie jest, no ale dobrze jest.
Ale policji nie uciekniesz.
Nie no, ucieknę, czemu nie ucieknę? Zobacz, patrz, zaraz uciekniemy. Oczywiście, że można uciec policji.
Musimy się tylko wzbić. Jak najwyżej. No.
Pod którym przyciskiem był spadochron?
Nie interesuj się. Spokojnie. Powiem ci tak, nawet jeżeli bym wyskoczył...
Ja znając ciebie!
Nie, spokojnie, gdybym nawet wyskoczył, to będziesz miała chyba pięć minut na to, żeby ogarnąć, gdzie jest spadochron.
Świetnie.
Bo tak długo się mniej więcej leci z wy-, najwyższego punktu. Wiesz? Także, także spokojnie. Czy to są chmury burzowe?
Chyba tak.
Aha. Nie, ale nie przejmuj się, czekaj, schowam podwozie, żeby nie było lądowania przypadkiem. Gdziekolwiek. Już lecimy, spokojnie. Ze mną będziesz bezpieczna.
No, no.
Ze mną każdy jest bezpieczny.
Dopóki nie wysiądziesz.
Dopóki nie zginiesz. <laughs> Co? Czego się śmiejesz?
Nie, nic.
Co to jest? To jest poważna sprawa.
A i wyląd- wyląduj tam na szczycie.
Nie, poczekaj, bo ja łapię wysokość. Czekaj, szukam tylko, gdzie jest ten wysokościomierz, bo nie widzę. Tu jest. O rany! To słabo jeszcze jesteśmy.
Jeszcze wyżej.
Dawaj, prój. Da się wyżej, oczywiście, że się da wyżej. Patrzmy. To na czterech tysiącach jesteśmy.
Te helikoptery wyglądają jak komary teraz, nie?
Jak homary?
Komary.
Czemu?
Nie, nie wiem. Takie malutkie. Jak ważki, o.
Mały, mały i czerwony mówisz? Dobrze. Rozumiem. Normalnie dano spokój, zobacz. Jak frunie za nami. To za łebki, no. Nie chcą odpuścić. Ale zobacz, jak ładnie już chmury, jak ładnie, jakie piękne widoki. Ja lubię to tak.
No, ślicznie.
Lubię, uwielbiam tak zawsze, zawsze się wzbić. Możesz tam strzelać do nich coś? O. Tam strzelaj do nich coś tam, wystrzelaj te kaczki.
Ta. Jak ja mam tylko ten pistolet tu.
Co to jest? Myślałem, że...
Wzrosła mi ranga, cwaniak.
No ja też dostałem ratanie z innymi graczami.
Widzisz?
Widzisz? Elegancko. Czy to jest wschód, czy to jest zachód słońca? Boże, jaki piękny. Jezu, jaki piękny widok po prawej stronie jest.
No, ślicznie.
Ja będę leciał w tamtą stronę, bo to piękny widok jest. Oh, normalnie pięknie. Powinny być takie bitwy powietrzne, które zaczynają się na dziesięć... O właśnie, dobry pomysł. Warto byłoby stworzyć taką bitwę powietrzną, taką rozgrywkę, która zaczynałaby się z najwyższego punktu.
Mhm. No.
I taka bitwa w przestworzach. To było piękne, w chmurach tak latamy i niszczymy się tam nawzajem.
Bo do tej pory te bitwy były na bardzo niskich poziomach.
Ale jest pięknie faktycznie.
To ja próbuję znaleźć jeszcze, czekaj, jak to jest wyżej. Możemy jeszcze wyżej podlecieć, kurczę. I jeszcze chwila, będzie kosmos.
<laughs>
Nie, jeszcze, jeszcze, czekaj, jeszcze tysiąc. Powinno się udać. Te śmigłowce powinni już nie mieć tlenu. Znaczy my też nie, bo my nie mamy szybek, ale... U nas szyb nie ma w ogóle w tym w samolocie, ale to nie szkodzi.
Skąd, a nie, skąd wiesz, że nie ma?
No bo jestem na pierwszej osobie teraz.
A.
I nie chcesz wiedzieć, gdzie patrzę.
A, świntuchu. Pewnie na zachód słońca.
Nie, na, na wysokościomierz patrzę, no co?
<laughs>
I na drążek.
Aha, no.
No ten, co ciągnę cały czas tutaj. Do siebie.
<laughs> Tylko nie urwij.
Czemu mi normalnie opuszczasz głowy? O, teraz jest maksymalnie, jest osiem tysięcy. Już nam delikatnie spada, widzisz? Teraz osiem tysięcy to jest najwyższy punkt. Przepraszam! Bitwa z policją! Ble! Patrz, zaraz spadnie, zaraz spadnie.
No.
Znaczy nie my, mam nadzieję. Czekaj, bo gdzieś tu jest ten lata typek. Czekaj, zaraz go dorwiemy. Jakie różowe niebo, podoba mi się.
W ogóle jest ślicznie. Co prawda ja tu już dostaję oczopląsu, to wiesz.
Gdzie on jest? Dlaczego?
Bo szukam cały czas, znaczy próbuję się sfokusować na tych um, helikopterach. Taki trochę roller coaster mi się zrobił.
Aha! Nie no, masakra normalnie. Nie chcą odpuścić. Wiesz co?
Ja bym wysiadła.
Tam jest wyspa pod nami teraz, widzisz?
Nie.
Na mapie, na mapie, taka wyspa jest.
No widzę.
To jest chyba nasz punkt ucieczki, to jest nasz Meksyk. Klikaj, wyskakuj, wyskakuj, wyskakuj.
San Escobar. <laughs> Cicho, teraz muszę znaleźć spadochron.
Lewy przycisk myszy. Ale nie, nie, nie musisz jeszcze. Bez sensu, nie otwieraj spadochronu, bo to...
Ej, nie działa!
To nie działa.
Lewy przycisk myszy.
Nie otwiera się spadochron?
Nie.
Aha, to może pod F to było.
Też nie działa.
<laughs> Ale po co chcesz otwierać spadochron teraz? Poczekaj chwilę. Bliżej wyspy. Jaki piękny widok. Po, przecież...
Ślicznie, no. A jakim będę pięknym plackiem.
To skocz do wody, wtedy się nie zabijesz.
No, no.
Nie no, żartuję. Woda cię też zabije. To nie jest z Vice City.
Ej! <laughs> Nie działa!
<laughs>
<laughs>
Jak to już jesteś na ziemi?
No.
A, bo ty do przodu klikałaś cały czas, żeby lecieć.
Nie. Nie klikałam kierunkowych.
Klikałaś, coś, coś klikałaś, bo ja nic nie klikam i lecę, i lecę, zacieram kiece i lecę i nie mogę, i nie mogę spaść.
Ale przynajmniej mnie policja nie goni, jest plus.
No, a ja jeszcze spadam, chciałem powiedzieć. A mnie policja zgubiła właśnie.
Ja klikałam tylko lewy przycisk myszy F, co ja tutaj na tym literki, aczkolwiek żadne kierunkowe.
Aha.
No bo logiczne, że pod kierunkowymi nie było spadochronu.
U mnie, u mnie jest pod lewym przyciskiem myszy spadochron.
No nie wiem. U mnie się wy wyspadochronował.
Widzisz? To straszne. Dobrze, ja już jestem na miejscu. Dotarłem na Meksyk. Hops.
Ja idę do tej... do latarni morskiej.
Do latarni idziesz?
Tak, płynę w sumie wpław. A co się będę?
Hmm.
Jakie fale?
Kurczę. No, fale są, oczywiście.
Ej.
<laughs> Co?
Dlaczego mnie zabiłeś?
To nie ja, to rekin.
No, no.
Ale będę miał rekord normalnie.
<laughs> Rekin nazywa się Paweł.
Ledwo cię widziałem normalnie. Ledwo cię widziałem, boś taką małą kropeczką.
To gdzie ty jesteś?
No ja jestem na tej wyspie.
No to dobrze, że coś nawet no nie płynę, bo mi znowu zrobisz kuku.
Nie zrobię ci kuku, dlaczego miałem ci zrobić? Ja nie jestem agresywny.
Nie, wcale. Tylko masz te, jak to się naz- nazywają te zachowania kompulsywne?
Nie jestem tygrys, agresywnym tygrysem.
<laughs> Jak czuję, jak czuję, że muszę, to strzelę, tak?
To masz? <laughs> Potrze- potrzeba, mam potrzebę. Dobra, tym symbolicznym akcentem kończymy ten odcinek, chyba że mi się wychylisz jeszcze na chwilę.
Nie.
Dlaczego?
Bo nie. Idę sobie.
E, hmm. Nie wiem, gdzie ty jesteś w sumie za bardzo.
No i dobrze.
No i dobrze.
Nie mam, <laughs> nie ma, nie mam mnie dla ciebie dzisiaj. Idę.
O rany.
Pogniewałam się.
A, tam gdzieś jesteś.
Wykatap- wykatapultowałeś mnie.
Ja idę z-, ja I normalnie tu nic nie widać. Tak mniej więcej patrzę, ale nie mogę cię wychwycić.
Nie, bo znowu mi strzelisz w łeb. <laughs> W nogę chociażbyś strzelił, a nie w głowę od razu, no.
Gdzieś... No o to chodzi, że w głowę się strzela.
Nieprawda. Ja nie wiem, z jakiej szkoły ty jesteś.
Oczywiście.
Nam kazali strzelać w kolano.
W kolano. A mnie w policzek. Dobra, <laughs> tym symbolicznym akcentem możemy skończyć ten odcinek, już się chyba nie znajdę. E, także cóż, e, dzięki za uwagę, trzymajcie się, miłego dzionka, pa pa.
<laughs> Pa, pa.